Dzień dobry, znajdujemy się przed budynkiem hotelu Best Western w Ostrawie, gdzie dokonaliśmy zmian. Zrekonstruowaliśmy i zaprojektowaliśmy 56 apartamentów w designie minimalistycznym i nietuzinkowym, w designie, który ma przede wszystkim służyć biznesowi. Hotel powstał w roku 2011, czterogwiazdkowy hotel Best Westernu, sieci franczyzowych hoteli. I ten design od tego czasu aż do roku 2022 praktycznie nie zmienił się. W związku z tym inwestor czuł, że należy coś zmienić. Zgłosił się do nas z zapytaniem o to, żebyśmy zaprojektowali mu jeden pokój, układ funkcji, design, jak to wszystko będzie wyglądało. Przyjechaliśmy do inwestora na spotkanie i przeszliśmy tak zwany audyt hotelowy. Weszliśmy do pokoju, zobaczyliśmy, jak on aktualnie wygląda i byliśmy mocno zaskoczeni, że w czasach dzisiejszych taki pokój o standardzie 4 gwiazdek jeszcze może funkcjonować. Ciasny, mały i stwierdziliśmy, że musimy go jak najszybciej zmieniać.
Rekonstrukci jsme potřebovali udělat, protože naše pokoje už byly poněkud starší. Přestože jsme je udržovali velmi dobře, tak design a funkce pokoje a požadavky hostů se v čase mění a věděli jsme, že prostě musíme pro zachování stávající klientely, ale i pro možný vyšší výnos v budoucnosti a vyšší obsazenost zrekonstruovat a přivést na trh nové pokoje.
Przedstawiliśmy inwestorowi, jak my to sobie wyobrażamy, jak ten pokój tak na dobrą sprawę powinien wyglądać, co możemy zrobić, że tu wyburzymy ściany, tam zmienimy, zwiększymy, otworzymy, dodamy ciekawego stylu, koloru, designu i będzie to naprawdę prawdziwy hotel biznesowy. Przygotowaliśmy moodboardy, układ funkcji, nowy układ funkcji, jak dobrze powinien wyglądać układ funkcji pokoju hotelowego i zostało to zaakceptowane przez inwestora. Spodobał mu się pomysł wydłużonego miejsca dla biznesu, czyli miejsca do pracy i wszystkich innych rzeczy, które wprowadziliśmy jako układ funkcji. Wyburzyliśmy ściany, które otworzyły przestrzeń tego pokoju i nadały mu światła. Do korytarza w końcu po wielu latach weszło światło. W hotelu, poza tym pokojem, zmieniliśmy wszystkie 56 pokoi plus dodatkowe 2 apartamenty oraz korytarze przed pokojami i restauracje. To, jak to wyglądało przed naszymi zmianami, widzicie to teraz na ekranie. A to, jak to się zmieniło, chodźcie, pokażę Wam. Zapraszam do zupełnie innych wnętrz, wnętrz na miarę 25 roku. Znajdujemy się w restauracji, której rekonstrukcja była dla nas ogromnym wyzwaniem. Inwestor zgłosił się do nas z zapytaniem, czy jesteśmy w stanie przyjąć na siebie rekonstrukcję tejto restauracji, a mamy bardzo mało czasu, bo zaledwie 3 miesiące. Ogólnie było to dla nas ogromne wyzwanie ze względu na to, że mieliśmy już mocno rozpracowane pokoje, ale stwierdziliśmy, że dlaczego by nie, skoro pokoje się zmieniają i będą piękne, to ta restauracja będzie dopełnieniem tych pokoi. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego tylko 3 miesiące. Otóż odbywały się tutaj mistrzostwa hokeja w Ostrawie. W związku z tym inwestorowi zależało, Aby przy okazji pięknych pokoi pochwalić się wspaniałą restauracją, bo jedzenie jest tutaj bardzo dobre, brakowało tylko pięknego designu. I nie były to byle jakie mistrzostwa, ponieważ były to mistrzostwa świata. Z rozwiązań funkcjonalnych, które tutaj zastosowaliśmy, a które mogą wydawać się nieoczywiste, to jest między innymi podłoga. Podłoga jest z płytki wykładzinowej i co powoduje ta płytka wykładzinowa, że w przestrzeni restauracji, w której się znajdujemy, jeżeli dojdzie do mocnego uszkodzenia jakiegoś elementu płytki, to wymieniamy tylko płytkę, a nie musimy wymieniać całej wykładziny. Idąc dalej, chcieliśmy wykorzystać bufety maksymalnie, jak jest to możliwe. Wcześniej te bufety, które tutaj znajdowały się, były przykryte klasycznym skirtingiem. Nie było miejsca na talerze, sztućce i inne elementy. My, widząc to, postanowiliśmy, że zaproponujemy inwestorowi inne rozwiązanie, nowoczesne, czyste. Otworzyliśmy półki w szafkach, w których poukładaliśmy talerze, sztućce i inne elementy. Nad bufetami zastosowaliśmy fantastyczną półeczkę, która nie zabiera nam bardzo dużo przestrzeni, a jednocześnie daje nam możliwości odłożenia dodatkowych produktów, które są spożywane każdego dnia na śniadaniach. A jak widzicie, stoję teraz na płytce podłogowej, a nie na wykładzinie. Dlaczego? Bo jak zastaliśmy to miejsce z wcześniejszą wykładziną, która szczególnie w strefie bufetów była bardzo zniszczona i wybrudzona. Postanowiliśmy, że zaproponujemy tutaj płytkę podłogową, niewykładzinową. Dlaczego? Dlatego, żeby nie trzeba było bardzo często wymieniać tych płytek wykładzinowych, a przetrzeć podłogę, która dalej jest czysta i przyjemna. Kolejnym ważnym elementem jest odpowiednia wiedza, jak dobrze projektować bufety, dlatego żeby nie było zatoru przy śniadaniach. To jest bardzo ważny element, jeżeli chodzi o restaurację i śniadania. Tak, żeby w jednym miejscu nie stało 10 osób, a w innym miejscu były pustki, więc jedzenie powinno być odpowiednio zakomponowane i zaprojektowane, a strefa picia powinna być w zupełnie oddzielnym miejscu. Tak jak tutaj na tej restauracji. Za mną znajduje się jeden z korytarzy hotelu, który rekonstruowaliśmy. 28 takich samych apartamentów. Oaza i cisza w designie pokoi hotelowych jest zupełnym innym przeciwieństwem i kontrastem do tego, co się dzieje tu na korytarzu. Paski LEDowe powodują, że zwiększa nam się przestrzeń tego korytarza, a żywe kolory w nawiązaniu na tym piętrze aktualnie do elewacji, która znajduje się przed obiektem budynku, na kolejnym w nawiązaniu do kolorów franczyzy hotelu. A poza samym designem, z użytecznych rzeczy, które warto wspomnieć, to przede wszystkim oświetlenie, które znajduje się w tej części korytarza, czy za mną, czy przede mną, że dzisiaj stosuje się oświetlenie na czujki ruchu. Nie ma możliwości, aby klient i gość hotelowy włączał czy wyłączał sobie manualnie oświetlenie. Odchodzimy już od tego typu włączników, wyłączników w częściach wspólnych. A niestety, jak to na niektórych projektach często nam się zdarza, że dostajemy od inwestora projekt, w którym są naniesione standardowe włączniki, czego absolutnie nie powinno być w hotelu. To zobaczcie, jak zrekonstruowaliśmy pokoje.
A tak wyglądają pokoje po rekonstrukcji, a Wy teraz na ekranie widzicie, jak wyglądały przed zmianami. Design, który jest w tym pokoju, jest nowoczesnym i minimalistycznym designem dla gościa biznesowego. Akcentami dodatkowymi są elementy w kolorze niebieskim, wykorzystane w lamelach oraz w szufladzie, nawiązujące do hoteli Best Western. Design tego pokoju jest w stylu bardzo minimalistycznym i nowoczesnym, a wykładzina, która została zaprojektowana, jest w stylu japonistycznym. Dominującymi dwoma kolorami, które są w tym pokoju, to jest kolor drewnopodobny oraz nowoczesna czerń. I pomimo tego, że to są dwa kontrastujące ze sobą kolory, nadal tu jest bardzo przyjemnie. Ciepły, przytulny kolor drewna oraz czerń, która jest ponadczasowa. Meble, które są tutaj użyte, nie są przypadkowe. Zwiększyliśmy szufladę, czyli nie jest to standardowa szuflada między 15 a 17 cm, którą stosujemy w pokoju hotelowym, ale została powiększona po to, żeby wszystkie te elementy, które standardowo znajdują się tutaj, schować do szuflady. Kolejnym elementem, które zostało zaprojektowane specjalnie dla tego projektu, to jest przestrzeń do pracy dla gościa biznesowego. To znaczy wykorzystaliśmy maksymalną długość tego pokoju po to, żeby tutaj wykorzystać każdy element i centymetr pomieszczenia. Przy szafkach mamy pełną szerokość, a potem ją zawężamy, żeby przestrzeń w pokoju nie została za bardzo zabrana. Na tym obiekcie hotelowym spotkaliśmy się z dość typowymi problemami jak na obiektach przy starych budynkach, czyli spotkały nas ogromne nierówności ścian, wysokości i szerokości, głębokości itd., itd. W związku z tym, żeby już mocno nie ingerować w prace budowlane, obłożyliśmy to płytą drewnopodobną. Kolejnym bardzo ważnym elementem to to, co wprowadziliśmy do tego obiektu, czym jest inwestor na dzień dzisiejszy zachwycony, to pełna automatyka hotelowa. Czyli dzięki temu pani w recepcji widzi, co się dzieje w pokoju hotelowym, jakie są potrzeby gościa, czy trzeba posprzątać ten obiekt, czy nie trzeba, czy przeszkadzać, czy nie przeszkadzać, czy przynieść coś do jedzenia, czy zabrać torbę. Możemy sterować temperaturę oraz wszystko to, co potrzebujemy, aby było nam tutaj dobrze. No i oczywiście gniazdka, które nie są standardowym rozwiązaniem, jak większość hoteli, czyli mamy tylko po dwóch stronach. My również zaprojektowaliśmy coś, co jest zupełnie inne. Czyli gość, który leży z prawej lub lewej strony, nie wstając z łóżka, może wszystko włączyć lub wyłączyć właśnie z tej pozycji ściany. A teraz chciałabym Wam pokazać, jak wygląda apartament w tym hotelu po rekonstrukcji. Część sypialniana wygląda jak wszystkie pozostałe apartamenty.
Poza jednym szczegółem, w łazience mamy saunę do dyspozycji oraz wannę, co jest dużym, dużym plusem tego apartamentu. Pomieszczenie, w którym jesteśmy, jest to część dzienna z aneksem kuchennym, w której może gość biznesowy na dłuższym pobycie pozostać i czuć się troszeczkę jak w domu, czyli coś sobie ugotować, coś sobie odgrzać, mieć miejsce do spożycia posiłku oraz fantastyczną, wygodną, bardzo wygodną sofę, przed którą będzie miał możliwość wygodnie pooglądać sobie na przykład telewizor. W niewielu hotelach znajdują się oczyszczacze powietrza, a to jest ten jeden z obiektów, w którym w apartamencie gość biznesowy będzie mógł czuć się bardzo dobrze, czyli sen jego będzie fantastyczny przez to, że ma możliwość oczyszczania sobie na bieżąco powietrza dzięki takim urządzeniom jak te, które znajdują się w tym apartamencie. A jeżeli chcielibyście, abyśmy zaprojektowali lub zrekonstruowali Wasz obiekt, to link do konsultacji znajdziecie poniżej.